Hej, tu Gabi. Witam się dzisiaj z Bartnego i zabieram Was do wysiedlonej wsi Świerzowa Ruska. Idziemy trochę od tak zwanej dupy strony. <laughs> W sensie moglibyśmy zacząć jak normalni ludzie od początku wsi, dojść do końca i się wrócić. Ale żeby zrobić tak, ja muszę jechać tak bardzo, bardzo naokoło. Wychodzi z tego dwa razy dłuższa, jak nie jeszcze więcej trasa. Więc wolę tutaj podejść troszeczkę więcej kilometrów i przewyższenia zrobić niż jeździć. Tak? Tu już byliśmy, jak szliśmy na Magury. Wątkową, Jasielską i Kornuty. I tak dalej, i tak dalej. Po prostu skręcaliśmy w lewo, a tym razem, o ile mnie pamięć nie myli, po prostu pójdziemy prosto. Od przełęczy Majdan. Ale już nie jest takie rano, rano. Czynię postępy, żeby nie być na szlaku o świcie. Chociaż jest to coraz trudniejsze, bo dzień jest dłuższy i słońce się budzi wcześniej, a ja jestem pod tym względem, żyję wraz ze słońcem. <laughs> Samoistnie się budzę. No ale nieważne. W każdym razie myślałam, że mimo wszystko i tak będzie tu mniej ludzi, a były dwa samochody, z czego w jednym jacyś państwo albo spali, no nie chciałam im zaglądać do środka, albo spali, wstali i już są na szlaku. W każdym razie. O, jak pięknie. Dzień zaczęłam oczywiście od przygód. Najpierw nie mogłam się ubrać. Wzięłam jedną bluzę, stwierdziłam, że jest za cienka, więc wymieniłam na drugą. Potem się okazało, w sumie w połowie drogi, jak popatrzyłam do lusterka, że jest brudna. Więc musiałam założyć tą awaryjną. Po prostu ahoj przygodo. No. Mieliśmy tu być w lutym, żeby patrzeć na tropy, ale wyszło jak wyszło. No ale nic. Przyszły luty będzie nasz. <laughs> Ale czy możemy docenić przez chwilę fakt, że jest rano, no jest gdzieś koło 9:00 i ja jestem w bluzie, bez czapki. Tak? Możemy docenić ten fakt? Bardzo mały, ale jakże znaczący. Masakra. Na jaki szlak nie wejdę, tam mnóstwo powywracanych, połamanych drzew. Jest coś magicznego, jak tak w środku lasu mamy coś takiego. Jaka jest tego historia? Jaka jest historia ludzi, którzy to tu postawili, którzy tu później przychodzili. W Świerzowej Ruskiej byłam przed wypadkiem jakoś jesienią. Ciekawa jestem, jak teraz wygląda, bo pamiętam, że wtedy stwierdziłam, że chyba najpiękniejsza będzie jednak wiosną albo latem.
Jak te wszystkie drzewa będą zielone, a nie takie szarobure. Oto idziemy wiosną. Ale nie mogę powiedzieć, żeby <laughs> było już specjalnie zielono. Ale wtedy, pamiętam, przeszłam małą szkołę życia z Korsą, ponieważ jechałam jeszcze od innej strony. Spory odcinek musiałam pokonać taką żwirowaną drogą i to nie był taki żwirek jak tutaj. Tylko wiecie, taki duży, jeszcze dobrze nieubity, takie no, kamienie po prostu większe. I tam są górki, dolinki, górki, dolinki. Ja się tylko zastanawiałam, czy na koniec znowu nie będę musiała czegoś wiązać na te tyrytki. Ale nie. Ale nie. Tymczasem my dochodzimy do przełęczy Majdan. Nie wiem, czy pamiętacie, ale podlinkuję ten film. Tutaj było bardzo dziwne zdarzenie z ptakami, które bardzo się oburzyły na moją obecność do momentu, kiedy nie powiedziałam, że nie jestem z koła łowieckiego Ryś. Wtedy wszystkie ucichły. I mam to nagrane. <laughs> No dobra, to taki coś to jak najbardziej może być. Ale tylko uwaga. Powiedzmy, że już przeszłam ten odcinek, który był zakazany, więc mój ukochany park narodowy. Dlatego ukochany, bo koło domu. <laughs> Najpierw wyszliśmy tu, teraz musimy zejść tu i potem znowu będziemy wchodzić. Łamatko. Widać, że stara droga. Ale wygląda to strasznie. Strasznie. No powiem wam, że strasznie tu brzydko. Nie wiem jak wy, ale ja już byłam w wystarczająco dużej ilości tych wysiedlonych wsi, by stwierdzić, że na przykład tutaj kiedyś coś było. A tu już jest pierwszy cel naszej podróży. Łysy czubek. <laughs> Okej. To łysy czubek. Tu jest w takim razie łysy czubek, tylko że nie łysy. Może kiedyś był łysy. Ale generalnie, widzicie, jesteśmy na ósemce. Idziemy od dupy strony do jedynki. Wzdłuż potoku Świeżówka. Jakby ktoś zbierał, to są. Ja już nie będę odbijać na ręce. A, tylko Nie lubię otwierać takich miejsc, kiedy nie wiadomo co w środku. Ale no, schron jest. Myślałam, że tutaj sobie poodpoczywamy, ale tutaj nie ma gdzie usiąść, chyba że w środku, a to bez sensu. Bo to coś jest dla mnie za wysokie, nie wiem, to ktoś chyba musi mieć 2 metry. Raczej nie jest do siedzenia. Ale okej. Idziemy dalej. Będą inne miejsca. Czyli generalnie z Bartnego dołożyliśmy jakieś 3,5 kilometra w jedną stronę, żeby przejść, więc tragedii nie ma. To naprawdę nie jest nie wiadomo jaka duża wieś, więc każdy sobie tutaj poradzi bez problemu. Tym bardziej, że te przewyższenia niby są jakieś, ale nie są tragiczne. Tak w ogóle to Świerzowa Ruska ma coś, czego na przykład nie ma Nieznajowa, a moim zdaniem powinna mieć, żeby móc ją w pełni zobaczyć, nie musząc moczyć się w potoku. To latem nie ma jakiegoś znaczenia, natomiast no nie każdy ma możliwość zobaczenia Nieznajowej latem, tak? Natomiast w Świerzowej Ruskiej są mostki. No patrzcie, jak pięknie.
Czy zaskoczę Was stwierdzeniem, że dokładne lata powstania wsi nie są znane? Pewnie nie, bo często właśnie od tego zaczynam. Pierwsze wzmianki pochodzą z 1665 roku, jednak chodzą słuchy, że wieś powstała tu blisko 100 lat wcześniej.
Nie no, błotko pierwsza klasa, no. Jak byłam tutaj, to przechodziłam przez tą rzeczkę. Nie przechodziłam przez ten mostek, tylko było, ale była dużo mniejsza woda. Grał ktoś w The Last of Us? Czy tylko mnie się skojarzyło? No powiem wam, że przyszłam tutaj za wcześnie. Myślę, że w momencie, kiedy tutaj jest zielono, liście na drzewach i tak dalej, jest ładniej, a tak to może to chodzi o to, że jesteśmy na terenie Parku Narodowego, więc to jak coś upadnie, to leży. No i jest tak, no jakby tu generalnie nikt nie robił. Nie chcę powiedzieć, że jest brzydko, bo ma to swój urok. Natomiast jak będziecie się tutaj wybierać, to idźcie, jak już będą liście na drzewach. Z pewnością o wiele lepiej to wygląda.
Oprócz potyczki pomiędzy Rosjanami a konfederatami perskimi w 1770 roku, gdzie Kazimierz Pułaski ledwo się uchronił od niewoli, historia wsi wydaje się być typowa. Mieszkali tu różni ludzie zajmujący się różnymi rzeczami. Śmiali się, kochali, czasem kłócili. A później przyszły wojny, przesiedlenia i akcja Wisła, jaka zakończyła tu wszelkie życie. Dzisiaj po mieszkańcach zachowały się zaledwie podmurówki, cmentarz czy kapliczki. Cały ten teren należy też do Magurskiego Parku Narodowego i chociaż w tym filmie strasznie narzekam na jej wygląd, to chyba musiałam mieć gorszy dzień, bo montując wcale nie widzę aż takiej brzydoty. Weźcie to proszę pod uwagę i nie skreślajcie tego miejsca.
Tam podobno można sobie wejść, ale wy sobie wchodźcie, a ja zostanę na zewnątrz, bo nie lubię takich atrakcji. Jak nie ma przewodnika i tak dalej, to nie wiadomo, co tam jest. Nie. Ale wy sprawdźcie. Ta część jest troszeczkę lepsza. Wciąż jest tutaj jak po wojnie, ale... Kumkum. Już myślałam, że sobie tą ławeczkę wymyśliłam i tu w ogóle nie ma. <laughs> Stary sad. Jak tu byłam ostatnio, to tutaj były gruszki. Czy jabłka? Chyba jabłka. To jest chyba jabłoń. Pojawili się już ludzie, a będzie jeszcze gorzej. Więc ruszamy ku chyba ostatniej takiej ciekawej rzeczy tutaj i będziemy wracać. Nie ukrywam, że jestem trochę zawiedziona. Niby wiedziałam, że tutaj jest tak średnio ładnie, ale zupełnie nie wzięłam poprawki na to, co z tym miejscem zrobiła ta zima. Powiem szczerze, że jest Saigon na kółkach. I teraz wyobraźcie sobie, że to kiedyś był dom. Spali ludzie, mieli pewnie ogród, sad, swoje życie. A teraz w ich domu wyrosło drzewo, a już jakiś czas temu. Ale generalnie wszystko jest zarośnięte i została tylko taka dziura. Coś strasznego. Co tu się wydarzyło? To jest potężna ława. Więc jak to pies, to jakiś bardzo duży.
A to wygląda trochę jak jakieś dzieło czarownic z jakiegoś filmu. Czarne konary, jakieś tam małe jeziorko. Nie? Czy nie? Może to była czyjaś sypialnia? Albo salon? Albo kuchnia. No to zapraszam do ostatniej atrakcji Świerzowej Ruskiej. Albo pierwszej. Zależy, od której strony idziecie. No dobra, no to wracamy. Teraz musimy pochłonąć całą tą drogę. No, powiem wam, że moje poczucie estetyki tutaj szwankuje. Tutaj cierpi. No nie lubię, no nie lubię takich. I tak rozumiem, czemu to jest tu zostawione. Ale to, że rozumiem, to nie znaczy, że musi mi się podobać, prawda? Mrowisko i pomniczek. No, powiem, że dziwne. Świerzowa Ruska może być najbrzydszą wysiedloną wsią, w jakiej byłam. No, nie będę ukrywać, że jest. <laughs> Tak, ale z pewnością ma jednak najwięcej zachowanych takich właśnie podmurówek. Ciężko się ich czasem dopatrzeć, ale jak ktoś ma sprawne oko i interesuje się takimi rzeczami, to na pewno będzie się tutaj dobrze bawić, bo jest tego mnóstwo. I naprawdę pod tym względem no to super. Normalnie będzie trzeba przyjść tutaj latem, żebym się mogła określić, czy jest tu po prostu brzydko, czy <laughs> jest tu brzydko tylko w określonych porach roku. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby się tak rozbierać, ale zaczęłam się trochę pocić, a to jest gorszy pomysł, więc Why not? Dzięki przerwie świątecznej odrobiłam sobie troszeczkę materiału, żeby mieć tak w przód. Więc mogę chorować, nie? Tu, tu, tu. Ten skrzek się nawet ułożył w kijankę. Mam wrażenie, że jak się idzie w górę tego potoku, to jakoś tutaj jest przyjemniej. No to poleżymy chwilę. Dotarliśmy z powrotem. Teraz jeszcze wspiąć się do przełęczy Majdan. I raz, dwa, trzy. Jesteśmy w samochodzie. Maleństwo. Słociuchne. Takie słociuchne. Powiem wam, że ten las, jak już jest takie słoneczko i w drodze powrotnej wygląda odrobinę lepiej, ale jestem czerwona. No cóż, okres na czerwony ryjek się zaczyna. Można powiedzieć, że otwieram sezon. Cóż zrobisz, jak nic nie zrobisz? W każdym razie, no, nie to, że tu coś się zmieniło, ktoś w międzyczasie posprzątał, ale jednak to słoneczko troszeczkę daje uroku, puszcza swoje cienie. Więc tak, a my już dochodzimy. Tutaj zaraz jest tablica, że wchodzimy do Parku Narodowego i ostrzeżenie o wycince, które będziemy musieli zignorować albo zrozumieć je tak, że tyczy się tej dróżki bocznej, a nie naszej, bo raczej to tak dotyczy. Bo musiało być znak z dwóch stron, że jest wycinka, a tutaj jest jakby jeden, więc tak. Jesteśmy na przełęczy. No i będziemy schodzić do samochodu. Ciekawa jestem, ilu ludzi będzie. Czy będziemy musieli sobie szukać innego miejsca, czy tutaj posiedzimy.
Chyba musimy szukać innego miejsca. I wróciłam na moje nowe ulubione miejsce. I ubrałam brudną bluzę. Jestem ubrana. Bluza na bluzie, bo tutaj nagle jest chłodniej niż tam. Więc tak, ale myślę, że mi będzie cieplutko. I patrzcie, jaki mam widok. Dobra, co mogę powiedzieć o Świerzowej Ruskiej? Z pewnością jedźcie tam, jak się zazieleni. To będzie ładniej, bo tak jak mówię, to jest najbrzydsza, najbardziej taka zakrzaczona ta wysiedlona wieś. Natomiast nie jest tak, że tam nie ma nic urokliwego, bo jest. Nigdzie indziej, przynajmniej ja nie widziałam, żeby było aż tyle no takich pozostałości po domach i tak dalej, i tak dalej, więc to ma swój urok. Natomiast, tak jak mówię, lepiej jechać w momencie, kiedy się już zazieleni. Tymczasem ja jadę do domu, także dzięki za oglądanie i do następnego. Pa, pa!